No siemaneczko wszystkim. Mamy dzisiaj e, sobotę szesnastego stycznia. Postanowiłem, że e, wezmę się, tutaj mam taki zasobniczek e, z nasionkami, że wezmę się za wysiewanie nasion kanny. Zakupiłem tutaj ostatnio e, troszkę nasion kanny. Tu mam troszkę nasion w miksie. Tu, na, tu mam e, taką kannę gatunkową Hanach. E, Wstawię Wam zdjęcia e, tych kann, jak wyglądają kwiaty oczywiście, tak? Tutaj mamy Polygay. Kolejna to jest Ada, Ada różowa. Kolejna to jest Watermelon Blue. Kolejna Tropicana Yellow. No i mam też nasionka takie, które zbierałem u siebie. Yy, opisane z tej strony kanna czerwona. No i tu tych nasionek też troszkę mam. No więc e, bierzemy się, oczywiście będę postępował zgodnie z instrukcjami e, pana Piotra e, z kanału e, Piotr Kanna w Ogrodzie. E, oczywiście linka do tego kanału wrzucę e, pod filmikiem, będziecie sobie mogli obejrzeć. Bardzo piękne kwiaty, banany, w ogóle rośliny egzotyczne pan Piotr hoduje. Także bierzemy się. Pierwszym etapem będzie odkażanie. No to bierzemy się za odkażanie. Odkażanie będzie oczywiście w czym? W Spiro. Ale cuchnie. <laughs> No więc bierzemy nasionka. Pierwsze, pierwsze na pierwszy ogień idą kanny czerwone, które zbierałem u siebie tej, tego lata. Wysypuję je, je wszystkie sobie na rękę. Tak wyglądają. Niektóre tu się nie nadają. Widzę, że na przykład to, to nic z tego nie będzie. No, ale to zaraz selekcję zrobimy. Reszta wygląda, że jest ok. No i teraz tak. Po to się odkaża w spirytusie, żeby pozbyć się ewentualnego wirusa. Żeby kanny nie miały wirusa. No i robimy tak, że ja tutaj wsypę po prostu te nasionka do spirytusu. One mają grubą skórkę, więc to im nic nie szkodzi. I one sobie się odkażają.
Mam już słoiczki opisane tutaj gatunkami bądź też kolorami, jeżeli nie, nie mam gatunku. No i będę sobie odkażał po prostu i przerzucał te nasionka do dedykowanego już słoiczka. Mm, super. Później je będziemy osuszać, jeżeli nie odparuje jeszcze ten spirytus, ale odparuje, powinien odparować, bo to jest około dziewięćdziesiąt procent spirytus. Powinien odparować. No i tutaj kolejnym krokiem będzie e, nacinanie skórki e, tych nasionek, żeby łatwiej miały nasiona wykiełkować. No to jedziemy teraz nasionka mix. No dobra, to mamy wszystkie odkażone nasionka. Też u Was tak napiernicza śnieg. Zobaczcie, jak smutno, bananków nie ma. Zobaczcie, ile naładowało śniegu. No ze dwadzieścia centymetrów będzie jak nic. No, także tak wygląda. Tam szklarnia biedna ogrzewana. Już dzisiaj byłem dwa razy tam zajrzeć. Temperatura póki co jest ok. Także idę dalej działać z nasionkami, bo na dworze to się dzisiaj nie posiedzi. Tak jak Wam mówiłem, że bierzemy canny na warsztat, to bierzemy. Nie róbcie tego w domu, bo to jest niebezpieczne. Odpalamy szlifierkę.
No i mamy nacięte ziarko. No i widzicie, tak to wygląda. Tak to jest, jak mechanik się bierze za ogrodnictwo. A tak naprawdę to nie chciało mi się męczyć z pilnikiem i stwierdziłem, że przyspieszę sobie troszkę robotę, zautomatyzuję i jedziemy dalej. Oczywiście nie będę Wam wszystkiego, wszystkich tych nasionek pokazywał, jak je nacinam, bo bym Was zamęczył. Także to sobie darujemy. Jak już wszystkie ponacinam, to pokażę Wam, co dalej. No i słuchajcie, mamy już ziarenka ponacinane. Jakby kto nie wierzył, to pokazuję. Są ponacinane wszystkie e, szlifierką.
Tak jak mówiłem wcześniej, to, to czyste lenistwo. Nie chcę się pilnikiem trzeć. No to sobie troszkę przyspieszyłem, tak? No i teraz w każdym z tych słoików mamy inny gatunek kanny. I słuchajcie, jak, jak źle zrobiłem i to szlifowanie tych ziarenek uszkodziło je, no to powiem Wam, że około sto ziarenek idzie w śmieci. A jeżeli nie, no to sobie ułatwiłem trochę robotę. No ale cóż, kto nie ryzykuje, ten się nie przekonuje. Postanowiłem sobie ułatwić robotę i taką metodą je troszkę e, poprzycinać, tak? Zamiast piłować pilnikiem. Mam nadzieję, że się nie zniszczą i będzie wszystko ok. Więc kolejnym etapem teraz jest zalanie ich ciepłą wodą. Mam tutaj ciepłą wodę z kranu ode mnie. I teraz odstawiamy po zalaniu te ziarenka na trzy doby. Dwie, trzy doby. W moim przypadku to będą trzy, co im będę żałował wody. Niech się dobrze namoczą. Wrzucę je na matę grzewczą, jakieś dwadzieścia sześć dwadzieścia osiem stopni, żeby ta woda była cały czas ciepła. No i zobaczymy, co się będzie z nimi działo. I kolejny etap będzie w kolejnym odcinku. No, to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.